Zawsze tak jest, że odchodzą prędzej czy później. Człowiek tak tęskni gorączkowo do uczucia, do jakiejś, mówię o sobie, przepraszam znowu, do tego, żeby jakaś kobieta tak pokochała na dłużej. A, mógłby być nawet jakiś mężczyzna. Więc nie histeryzujmy, z moją urodą nie jest tak łatwo w życiu, prawda? Ale już bym się nawet z tym zgodził, ale nie ma tak. Nie jest tak, żeby, nigdy tak nie było, żeby na dłużej jakaś została, przytuliła, pogłaskała po zakolu, prawda, czy coś takiego. Zawsze odchodzą prędzej czy później. Na szczęście mam na tę okoliczność wiersz pochodzący z mało znanych erotyków Adama Mickiewicza, który Państwu teraz wygłoszę z pamięci, z głowy, czyli z niczego. Odejszłaś. Odejszłaś, a księżyca sierp poderżnął gardło mie. Ach, skąd ten w skroniach łomot, to dudni serca młot. Koniec.